Spotykamy się jak co roku w Międzynarodowym Dniu Deskorolki. Współpracuje dzisiaj z nami Muzeum Historyczne Miasta Kraków i rozpoczynamy dzisiaj akcję Kulturalny Skate na trakach historii. A szczegóły akcji to wiecie, na skateboard kropka p l, tam wszystko jest, miejsca, które będziecie mogli odwiedzać. Ja wam mogę na przykład powiedzieć, że będzie można na deskorolce jeździć między innymi w fabryce Schindlera oraz na przykład na minirampie, która będzie w Barbakanie ustawiona w środku. Także to też jest fajna akcja. To wszystko zaczynamy właśnie dzisiaj. Jakby ktoś nie wiedział, to w czternastym wieku je zbudowali, żeby nas broniły i tak jak mówiłem dzisiaj, Muzeum Historyczne Krakowa nas puszcza, nie jak, że tutaj oblegamy te mury, tylko po prostu wchodzimy, żeby zobaczyć, co jest na górze. Przez mury można jechać.
Kulturalny skate na trakach historii i cała idea w ogóle karneciku. No bierze się to stąd, że muzeum chce, żebyśmy ściągnęli tam młodych ludzi, żeby młodzi ludzie zobaczyli. Dzisiaj jest to Muzeum Historii Krakowa, być może za jakiś czas inne muzeum, a być może uda nam się postawić rampkę na dziedzińcu na Wawelu.
Coś pod kamerkę jakiś show zrobili, co?
Jesteśmy teraz na Zaułku Czartoryskich, właśnie zjeżdżamy z murów obronnych Krakowa, a za chwilę zmierzamy do Pool Forum. Tutaj pojeździć wspólnie jeszcze dzisiaj na deskorolce.
Skate skate'owi równy, nie ma prosów i amatorów, nie ma podziałów. Wszyscy mają się jednoczyć i wywoływać to pozytywne skojarzenie ze skate'em jako nie chuliganem, nie blokersem, nie jakąś osobą negatywną, tylko tworzącą, e, działającą, filmującą, robiącą zdjęcia. No i tak naprawdę o to chodzi.